Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Teraz nie jestem w Polsce, właściwie jestem w miejscu, gdzie początek historii Europy prawie z tego miejsca też się zaczął. A mianowicie odwiedzam mojego brata Henka. Tada!
Ciao, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Tak. No jestem we Włoszech. Jestem w Italii. Uwaga, te małe uliczki, które widzicie tutaj, właśnie urzekają mnie i Henka. Henka mnie od 2 dni, a Henka od stycznia praktycznie. Bo od stycznia on się przeprowadził do Włoch. Tak definitywnie przyleciał, tak jak pamiętacie, na moich poprzednich odcinkach. W grudniu zeszłego roku on przyleciał do Europy pierwszy raz. I potem ja przyleciałem też do Rzymu odebrać go. Potem razem przyjechaliśmy tutaj do tego miasteczka właśnie. Do miasteczka obok, bo miasteczko obok jest jego uniwersytet, a tutaj on znalazł mieszkanie. Bo po prostu lepsze ceny i lepiej wygląda wszystko tutaj. No i mieszka tutaj w Chieti. A uwaga, Chieti jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym. Jest takim, mówię Henkowi, że to jest taką Wenecją, tylko bez wody. Więc tak wygląda ulica. Bardzo małe, bardzo piękne ulice, budynki, architektura. Często widać na ulicy właśnie takie ogromne bramy. Na ulicach widać ogromne bramy i te bramy. O, to jest rynek, gdzie wczoraj była nie demonstracja, tylko Heniek. Okay, I will talk to you in English so that you people would understand, because if I speak in Persian, no one would understand.
Okay. Okay.
What was this yesterday's event about?
Yesterday's event was a historical event in Chieti in 11th of May.
Yeah?
It was about a course running with horses. There were different horses, and actually, <clears throat> my flatmate informed me that there was an Iranian horse too yesterday.
Ah.
There were <clears throat> different kind of horses. There were a running. The event was about running, and yeah.
Tak. But there were no horses actually. I mean, we did.
Actually, we missed it, but our flatmates informed us.
Okay, yeah, we missed it, but właściwie sprawa wygląda tak, że wczoraj było takie ogromne wydarzenie z okazji 11 maja, że Ludzie wszędzie w Chieti. This is only about Chieti or it's about the whole Abruzia?
It's no, it's about the whole Abruzzo, and at the 11th of May, it's happened. It happened always in Chieti.
Okay. In Chieti, okej. Więc to jest sprawa, która jest powszechna w całej Abruzji, a w Chieti to akurat się wydarzyło wczoraj, jak my byliśmy tutaj.
Yeah.
I nie było koni, to znaczy były konie, były chyba z dwa konie podobno. I jeden z nich był irański koń, więc śmiesznie. A ludzie byli powiązani ze sobą, ze przodu biegł mężczyzna, z tyłu kobieta, która była powiązana jedną grubą sznurką do tego mężczyzny i oni biegli razem. I kiedyś to było tak, że ta kobieta, zamiast tej kobiety było mężczyzna i zamiast tego mężczyzny był koń. I mężczyzna był powiązany do konia i tak biegli razem, żeby rywalizować się z koniem i powiedzieć, jak bardzo jest w mocy tego, jak bardzo jest, można tak naprawdę z tym koniem nie walczyć, tylko być na jednym poziomie mocy, o.
And one thing to add. One thing to add, we just saw people with a string that bond them together. But in the past, I asked to one of the Chieti members, I asked <laughs> citizens, yeah.
Citizens.
I asked him, and he specified that in the past there was only course with horses. But yeah, but Gianluca, ciao.
O, Gianluca. O, teraz spotkaliśmy, na mieście spotkaliśmy współlokatora mojego brata Henka, więc ciekawy jest to, bo to jest bardzo specyficzny człowiek. Ciao! Yo soy un vlogger en YouTube.
Esto es el YouTube.
Gianluca. Sí, y yo voy a hablar con él. Parlar con mi gente, con mi gentile. <laughs> Jezu, ja nie znam włoskiego, a za każdym razem, jak jestem w stresowej sytuacji, mówię po hiszpańsku normalnie, ale to znaczy w takich krajach. A ten Gianluca jest bardzo specyficznym człowiekiem, dlatego że no, Heniek właśnie mówi, jakby on za bardzo, bardzo jest bardzo dużego temperamentu, jakby dużo pokazuje takich emocji nagłych i tak dalej. I to jest powszechne co do Włochów, podobno to jest normalną sprawą, ale <laughs> dzisiaj nie było w naszych planach, żeby być tutaj. No właśnie, tak jak widzicie, chcieliśmy wam pokazać Chieti i powiedzieć, jak Henkowi się żyje tutaj. No od tamtego czasu, kiedy przyleciał tutaj, cały czas mieszka w tym samym miejscu. I to jest jego współlokator, który jest starszy od niego, tak Ma dwa razy tyle co on. <laughs> Ale bardzo dobrze się dogadują, podobno. Jest bardzo miłym człowiekiem. Ugotował dla nas makaron włoski, pasta. I miło, miło. Heniek znalazł pracę w tej chwili i już nie musi, to znaczy już nie musi jakby nie otrzymywać ze swojej kieszeni, tak się mówi po persku. Więc już nie musi cały czas wydać te pieniądze, które rodzice mu dali. A jakby sam teraz już jest zatrudniony, był na szkoleniach w Luksemburgu przez 2 tygodnie i potem wrócił z powrotem do tego, do... <laughs> Ciao!
Da, da, da.
Ta-da-da-da.
Dai, ci vediamo tra un po'. Ci vediamo.
Arrivederci, arrivederci, arrivederci.
Arrivederci. Arrivederci is for long goodbyes mostly.
Ah, long goodbye.
<laughs>
So we could just say ciao, right?
Ciao.
Yeah, ciao. And what did he want?
He was just explaining me that why he wasn't there for lunch. Yeah.
Ah, okay. You could tell him that we ate very good pizza.
Yeah. <laughs> I already told.
Tak. Więc Heniek już pracuje, to znaczy jest stażystą cały czas w takiej dobrej firmie i programuje. I ciao! I programuje w tej chwili. Widzicie, ludzie są mega, mega mili, w ogóle mega otwarci. To mi się podoba. No i co, Heniek, tell us, how is life with you? How is life treating you here?
Actually, it's quite good. It's in a small city. Actually, it's a paese.
Paese, czyli pueblo, czyli miasteczko, mieścina.
<laughs> It's not a city. Yeah. And everyone knows each other. It's like living in a small village, but it has its own advantages. Actually, one of them is to get really know the customs and old things.
No. Yeah, that's true. Więc tak, Heniek z powodu tego, że mieszka w tak małym mieście, już nauczył się mówić po włosku dosłownie. Jakby ten jego współlokator nie mówi w żadnym innym języku, więc tylko po włosku rozmawiają ze sobą. I jak chodzi po ulicach, na przykład ludzie mówią do niego siema, albo cześć, albo dzień dobry. I on też do ludzi, więc z powodu tego, że to jest tak małe miasteczko, ludzie znają siebie nawzajem i Jakby już czujesz, że jesteś częścią tego społeczeństwa prawie, tak?
Mhm.
You feel that you belong to this society already because it's such a small place and everybody knows each other.
<laughs> Yeah, because belonging to a place deeply related to knowing all people, and when you, yeah,
Ah, yeah, of course. I mean, not all people, you cannot know all the people, right?
yeah, but there are many of them that know me and I know them, and yeah,
Yeah, exactly. Więc bardzo dużo ludzi już
it's like you never left home.
jego zna i on zna dużo ludzi.
You never would left home without seeing one <laughs> one person that you knew before.
Ah, yeah, this is actually very, very valuable.
Yeah, yeah.
Tak, dokładnie, tak jak ciągle czujesz się w domu, jeśli wychodzisz z domu i jesteś w stanie komuś powiedzieć dzień dobry, komuś powiedzieć cześć, komuś ktoś cię rozpozna i to zawsze, zawsze poczucie domu. Takie jak ja mam w Polsce. Bo ja też w Polsce jestem tak, że jestem w dobrej relacji z sąsiadami, więc mówię do nich dzień dobry, do niektórych, z którymi się znamy. I to jest bardzo dobra właśnie droga, uważam, żeby się integrować, kiedy się emigruje gdziekolwiek. I chciałbym właściwie ten temat poruszyć kiedyś, tak jak w związku z tym, co w zeszłym tygodniu opublikowałem, o tym, jak bardzo jest to ważne, żeby być częścią rzeczywiście społeczeństwa, a Heniek już jest częścią społeczeństwa włoskiego w Abruzji.
Mm. Abruzzo.
Abruzzo, it's in Italian, right?
Yeah, yeah.
But in Polish we say
Christian.
Oh. <laughs> Śmiesznie.
<laughs>
Śmiesznie. This is funny.
Yeah.
Tak.
Ah, fun fact.
Fun fact about Chieti.
About yeah, people, old people in Chieti.
Tell us.
Once I was just pouring wine for my flatmate and his friend, and I'm right-handed, but I usually grab the bottle with my left hand and pour it. And a moment just paused everything, and my flatmate said only enemies would pour wine with <laughs> left hand. <laughs> And I asked for the reference, and he said that in the Last Supper, Jesus or Jesus, Jesus is in Italian, yeah.
Jesus. Jesus is in Italian? Ah. In Polish is Jezus.
Yeah. Saw the Judas,
Judas.
Judas, that he was trying to pour wine, and he saw that he is doing it with left hand, yeah.
It was with the left hand. Oh, that's interesting.
And actually he understood it, but he didn't say anything. But afterward,
It was noted that he was a liar.
yeah, it's noted that Yeah, and no one would do that anymore here.
Nie wiem, czy Ciekawe.
Pouring wine or doing the chin chin with left hand. Yeah.
Chin chin, or there's also one more thing, salute.
Salute.
Yeah, więc tak, to jest bardzo ciekawe, co on mówi, jeśli chodzi o polewanie, bo on polewał kiedyś wino lewą ręką dla swojego współlokatora, dlatego ciekawe, że w ogóle spotkaliśmy nawet Gianluca w tym filmie. Takie małe jest właśnie miasteczko Chieti. I on polewał, nalewał wtedy wino dla Gianluki i on powiedział, że nie, lewą ręką nie polewa się, dlatego że... I on powiedział, że dlaczego, skąd, jakie jest źródło tego, że nie można polewać wina lewą ręką. I on mówi, że Judasz polewał dla Jezusa lewą ręką. I on okazał się, że jest kłamcą. Więc nie można, to jest taka tradycja chyba. It's a tradition.
Tradition.
Una tradizione.
Una tradizione.
Si. Tak, to jest tradycja chyba podobno z tego, co Heniek mówi. Tutaj. Ciekawe, to ja nie znałem tego, ja nie pamiętam, jaką ręką polewam. Zazwyczaj ja nie polewam, ktoś mi polewa zawsze. Więc I don't pour alcohol. So normally someone pours alcohol for me.
<laughs> Yeah, you're always the Jesus. <laughs>
I'm always the Jesus. <laughs> Tak się nie mówi.
But it's a nice way to know your friends and enemies.
It's not. Yeah, I never knew about it before, to be honest.
<laughs> Yeah.
Tak. No, tak spacerowaliśmy dosłownie całe Chieti z wami, bo od północy zaczęliśmy i teraz na południu skończymy. Tu jest ładny park i ładne góry tutaj są. Więc będziemy kończyć nasz spacer po Chieti razem z wami, kochani. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami. Heniek. Teşekkür.
Grazie mille per tutti. <laughs> Ci vediamo. <laughs>
نه می‌تونیم لستنی ملودی هست.
نه.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
When you say dziękujemy, it means. O Jezu, znowu ludzie zaczęli mówić. Dziękujemy, tak, że oglądaliście nas, to jest bardzo miłe. I jako ostatni widok. Nie, pójdziemy do góry. میریم کوه رو ببینیم دیگه، درسته؟
آره.
Jako ostatni widok też pójdziemy zobaczyć Las Montañas, góry.
Jeszcze jako ostatnia rzecz, co chciałem powiedzieć, jest to, że nie mówcie, we Włoszech nie mówcie po hiszpańsku. Jeśli ja to robię, to jest z powodu tego, że no, po prostu to jest jedyny bardzo podobny język, który mi się kojarzy wtedy. Mi się wydaje, że podobno mają ludzie, którzy, nie wiem, w Czechach mówią po polsku. Może, albo no są też inne przykłady, ale te przykłady byłyby problematyczne teraz w tej chwili, więc nie podam tych <laughs> przykładów. Incie, what is this? A,
Caserma Francesco Maduro.
No, tak jak... Co to jest? Czyli co? Policja, a. No to jest policja. I urząd miasta chyba. Heniek, did you make your karta pobytu Italian karta pobytu?
Over?
Karta pobytu is the residency permit.
Yeah, I have my permesso di soggiorno here, but I am going to get my carta identità.
What is that?
Identity card.
Identity card, okay.
Yeah. <laughs>
Yeah, tak. Więc we Włoszech kartę pobytu daje się znacznie szybciej, ale znacznie szybciej niż w Polsce. W Polsce minimalnie się czeka 3 miesiące, a on czekał, a on jest bardzo nieogarnięty, jeśli chodzi o dokumenty, bardziej nieogarnięty niż ja. Ja jestem bardzo, bardzo super ogarnięty, jeśli chodzi o dokumenty, a on nie, a on dostał w ciągu miesiąca. A w Polsce, żeby dostać kartę pobytu, trzeba być maksymalnie ogarnięty, trzeba wiedzieć dokładnie wszystkie szczegóły, żeby zaaplikować na kartę pobytu i ją dostać.
No.
Więc ja na przykład dostałem po 3 miesiącach dosłownie. No ale ja też jestem uśmiechnięty i jestem taki cały czas banana na twarzy i tak dalej. Rozmawiam z urzędnikami i uśmiecham się do wszystkich i jakby dużo ludzi kojarzy mnie w tych urzędach i daje mi od razu. I daje mi, jakby dostałem, mówię, dostałem kartę po 3 miesiącach. Ale bardzo, bardzo dużo ludzi nie dostaje w Polsce karty pobytu po roku nawet.
View?
Tak, no chodźmy tam. Bardzo dużo ludzi w Polsce nie dostaje po roku, po półtora roku i tak dalej. Jakby półtora roku zajmie tylko takie naj... Baleja pani. O. Dużo ludzi po półtora roku, po roku nawet nie dostaje cały czas karty swojej.
Więc kochani, żeby... Okej, samochód już jedzie tutaj w nas, tak naprawdę nie dostaje, a on dostał we Włoszech, dostał po miesiącu, po aplikacji na kartę pobytu dostał swoją kartę i to jest bardzo miłe. Więc gratulacje dla ciebie. Congratulations for your kartę pobytu, for your Italian kartę pobytu.
Grazie. <laughs>
And yeah, teraz chcemy pożegnać Was i pożegnać Was z takim pięknym widokiem, który jest przed nami właśnie tutaj. Więc chodafys.
Chodafys.
Cześć, trzymajcie się, ciao.
Ciao.
Buziaki, pa. I teraz tak. O, i zaczyna padać teraz w tej chwili właśnie. Nie wiem, czy kamera